Krowy, świnie, owce. Wszystkie zwierzęta parzystokopytne są zagrożone wirusem pryszczycy. Zagrożenie stanowią ogniska wykryte w Niemczech i na Węgrzech. Nie tylko dla zwierząt, ale również producentów. Ci bez swojej trzody zmuszeni będą zamknąć gospodarstwa. Jednym z większych w naszym regionie jest to znajdujące się w Kietrzu, w powiecie głubczyckim.
My to mamy w czterech, pięciu lokalizacjach, ale łącznie to jest ponad dziewięć tysięcy sztuk bydła. No jest to, powiem wprost, kataklizm, jakiego nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić dla kombinatu, który jest mocną spółką, dobrze funkcjonującą. Straty w krótkim czasie są to dziesiątki milionów złotych, w długim setki milionów złotych. Do zwolnienia jest automatycznie około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu ludzi.
Wirus jest wyjątkowo zjadliwy. Przenieść może go każdy, nawet osoba niepracująca w branży rolniczej. Wystarczy przejechać koło farmy, w której go wykryto, lub mieć kontakt z pracownikiem takiego gospodarstwa.
Możliwości są takie, jak sobie tylko jesteśmy w stanie wymyślić. To jest wirus, tak jak wirus grypy się przemieszcza przecież i z powietrzem, i, i drogą kropelkową, tak, tak i ten wirus pryszczycy.
Niebezpieczeństwo stwarza również ptactwo. Przykładem są bociany. Te migrujące z Izraela przelatują między innymi przez Węgry, gdzie w ostatnich dniach stwierdzono kolejne ogniska pryszczycy.
Dlatego jesteśmy tak zmobilizowani, bo temat jest naprawdę, naprawdę groźny. Od pięćdziesięciu lat w Polsce ten wirus nie występował, więc tak naprawdę wszyscy przyzwyczailiśmy się, że tematu nie ma. A tutaj objawia się to zagrożenie no, w pełnej rozciągłości.
Z tego względu rolnicy domagają się większych kontroli, w szczególności na granicy. Te od dziesiątego marca obowiązywały na przejściach w Głuchołazach i Trzebini. Teraz ma się to zmienić. Przejście w Głuchołazach zostanie zamknięte dla dużego ruchu towarowego. Ten zostanie przekierowany na przejście graniczne w Trzebini. Liczba przejść granicznych kontrolowanych przez polskie władze w opinii rolników jest stanowczo niewystarczająca. Tych w naszym regionie jest znacznie więcej, a jednym z nich jest to w Kietrzu. Niekontrolowane przez nikogo, może stać się punktem przerzutowym dla bydła oraz produktów rolno-spożywczych z regionów objętych zakazem. Ten stan ma się zmienić.
Przejście graniczne w Kietrzu, z tego co wiem, jest przejściem małym, natomiast oczywiście zapadła decyzja tutaj również na zespole. Mają one zostać objęte dodatkowym nadzorem służb mundurowych i wszelkie nieprawidłowości będą zgłaszane do powiatowych lekarzy.
Istotną kwestią jest również bioasekuracja gospodarstw. Powinna ona polegać nie tylko na wprowadzeniu zakazu zbliżania się do zwierząt przez osoby postronne, ale również odkażaniu pojazdów wjeżdżających na ich teren.
Co ważne dla ludzi, dla mieszkańców, użycie środka, które dezynfekujemy pojazdy, To jest środek bezpieczny dla otoczenia, biodegradowalny i jak mówią specjaliści, zalanie tym środkiem po prostu pojazdów, które do nas wjeżdżają, jest rozwiązaniem. Ten wirus, tak zjadliwy, tak niebezpieczny dla hodowli, jest bezpieczny dla ludzi, to znaczy my nie musimy się obawiać ani w jakiś nadzwyczajny sposób chronić.
Służby weterynaryjne planują również cykl obowiązkowych szkoleń dla rolników. Te mają dotyczyć sposobu bioasekuracji gospodarstw. Jakub Supecki, Kurier Opolski.